Proszę Państwa, chciałabym Wam przedstawić duszpasterza akademickiego w Rybniku, księdza Michała Anderko.
Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką możliwą wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję. Wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje.
Był to naprawdę bardzo piękny fragment, lecz skąd ja mam wiedzieć, że to jest akurat miłość, a nie zauroczenie? Ponieważ każdy człowiek marzy o takiej miłości, tylko kiedy ona się pojawia?
Miłość ma swoje elementy i ja myślę, że w miłości jest też taki element jak zauroczenie. Okres młodości, okres dorastania, dojrzewania, szkoła średnia, gimnazjum. To jest czas, kiedy spotykamy wielu ludzi i człowiek na wiosnę szczególnie czuje się zakochany, zauroczony w kimś. I to jest element. I do tego człowiek ma prawo. Ale musi sobie powiedzieć, że to jest jak gdyby pierwszy z elementów, ale to jeszcze nie jest pełna i prawdziwa miłość. Bez reszty.
Mhm. A co z zazdrością w miłości? Czy to jest grzech? Zazdrościć? Ja wiem, że to jest grzech, ale czy to miłość potrafi wybaczyć coś takiego, bo nie zawsze tak jest. Czy...
Prawdziwa miłość nie może być zazdrosna. Bo gdybyśmy tak spróbowali ją zdefiniować, to byśmy sobie powiedzieli, że miłość pragnie dobra drugiej strony.
I miłość zakłada również wolność. Ty jesteś wolna. Gdybym zakochał się w jakiejś osobie i chciał sobie uzurpować władzę nad nią, chciałbym nad nią panować, to wtedy nie mogę mówić o miłości. Wtedy byłbym egoistą, który chce zawładnąć drugą osobą. A ja, kochając drugą osobę, szanuję ją jako osobę. Z jej wolnością, z jej decyzjami. Akceptuję jej zalety, które mnie jakoś pociągają ku niej, ale także zgadzam się na jej wady, bo ja także jestem człowiekiem, który ma i zalety, i wady. Miłość y, wiąże się bardzo konkretnie także z samozaparciem, z wysiłkiem, z trudem, z pracą.
Czy Kościół ma coś przeciwko między, miłości między y, dwojgiem młodych ludzi? Czy
Skoro Pan Bóg jest miłością, to jakby Kościół miał mieć coś przeciwko miłości dwóch młodych ludzi. Ja ci powiedziałem na początku, że elementem miłości jest także zauroczenie. Ale teraz pytanie jest, co ty rozumiesz pod pojęciem miłości między dwojgiem młodych ludzi? Bo gdzieś jakieś czasopismo poda, że na przykład y, współżycie między dziewczyną, która ma piętnaście lat i chłopakiem, który ma szesnaście, jest czymś normalnym. I wtedy ja ci powiem, że to nie jest miłość. Bo miłość zakłada odpowiedzialność. A zobacz, owocem współżycia między mężczyzną i kobietą jest nie tylko ta przyjemność, której doświadczają, jest to wpisane, jest to niejako zamierzone przez Pana Boga, ale jest także przekazywanie daru życia. I miłość między dwojgiem młodych ludzi, którzy się poznają na dyskotece, a za jakiś czas już razem ze sobą współżyją, no to ja to nazwę spotkaniem dwóch egoizmów, które sprawiają sobie wzajemnie przyjemność, ale wcale nie myślą o odpowiedzialności, czyli o przekazaniu daru życia. Miłość jest za piękna, żeby ją zepsuć. Zauważ, że jakby nie było, kobieta traci dziewictwo tylko raz. Nie dwa razy. Nie sześć, nie dziesięć. I teraz jest pytanie. Komu dasz siebie cała? Czy pierwszemu lepszemu koledze? No wtedy czujesz, że to by, to by było jakieś okłamanie. To był jakiś fałsz.
<laughs> rzeczą ludzką jest błądzić, więc
Zgadzam się, ale czy dlatego, że rzeczą ludzką jest błądzić, to ja będę się parzył, na przykład będę dotykał stale blachy od pieca, żeby udowadnić, że rzeczą ludzką jest błądzić?
nie tylko y, o to chodzi, że jest, y, jak się zakocha, to jedna, przynajmniej jedna osoba jest pewna tej miłości, a jeśli druga osoba chce ją wykorzystać, to co, za, za, co może za to druga osoba?
Tak? No dlatego jako dziewczyna masz bardzo ważne zadanie do spełnienia. Stawiać wymagania też temu twojemu człowiekowi młodemu, w którym czujesz się zakochana.
Przyglądaj się. To jest bycie razem. Czasami bywa tak, że on na przykład wobec tej osoby, w której się zakochał, albo ona wobec tej osoby jest wspaniała, cudowna. Natomiast wobec mamy, wobec taty, wobec babci, wobec dziadka, wobec siostry, brata jest z takim tupetem, z taką arogancją, z taką złośliwością, że zaczynasz się pytać, czy to jest ta sama osoba, czy inna. Bo zauważ, kiedy spędzamy czas na randce, młodzi ludzie spotykają się przez jakąś godzinę lub dwie, no to wtedy można być takim życzliwym, uśmiechniętym i tak dalej. Ale to nie jest cała prawda o nas.
No i mamy się jej dowiedzieć.
No właśnie, dlatego trzeba ze sobą przebywać, trzeba ze sobą być. Nie od razu brać tą miłość jako ten wymiar cielesny, że ja od razu sięgam po to, po to co jest, co jest pocałunkiem, co jest pieszczotami, co jest współżyciem. Bo to może mnie omamić. To może mną zawładnąć tak, że ja już nie będę dysponował sobą. A w miłości jest najważniejsze to, że ja posiadam siebie w dawaniu siebie. Że ja jestem panem swojego życia. Że mną nie decydują moje instynkty.
Aby kogoś pokochać i być pewnym tej miłości, też trzeba, potrzeba czasu.
Cudownie, zgadzam się. Popatrz na, na drzewa, na roślinność w ogóle teraz na wiosnę. Przecież nie od razu wszystko jest bujne, zielone. To jest pomału, to jest proces. Wszystko wymaga czasu. I tak samo jest w tej miłości. I dramatem jest to, że my na początku tej miłości, tego zauroczenia byśmy chcieli już zbierać owoce. A to musi być wiosna, to musi być lato, to musi być czas. I dopiero potem, dopiero truskawki maj, czerwiec, nie wcześniej. Jakbyśmy dzisiaj chcieli brać truskawki, no to, to nie ma szans. Każdy człowiek ma przygotowane przez Pana Boga jakieś powołanie, jakiś plan wobec Pana Boga. Bo to, że jesteś na ziemi, to nie jest dzieło przypadku. To nie jest sprawa tego, że no tak się musiało stać. Pan Bóg ciebie chciał. A skoro jesteś człowiekiem, jesteś kochana przez Pana Boga i On przygotował dla ciebie jakiś plan. I teraz budując ten projekt swojego życia, tych oczekiwań, tych marzeń, musisz sobie co jakiś czas uświadamiać, że tym wszystkim kieruje Pan Bóg i że On do ciebie pisze list. Na pewno tym listem jest Pismo Święte. Na pewno tym listem jest życie sakramentalne. Ale także tym listem są wydarzenia twojego życia. Jeżeli tak spojrzysz, to myślę, że zaczniesz czytać i będziesz umiała odczytywać, czy to jest Boże, czy nie Boże. Czy to jest to twoje powołanie, czy to nie jest twoje powołanie. Jeżeli ty wierzysz, że Pan Bóg ma dla ciebie jakieś powołanie, to On ci sam, On ci sam pokaże osobę, która jest dla ciebie właściwa. I moja mama mówiła zawsze, że to jest taka iskra, która przeskakuje między ludźmi. I jak, jak sięgniemy po historię miłości naszych rodziców, kogokolwiek, znajomych, przyjaciół, to dochodzi do takiego momentu, że oni mówią, że to było zupełnie przypadkowe. Że nagle myśmy się spotkali, no i jakoś tak Moja mama jechała z koleżanką, miały wsiąść do jednego autobusu, a przyjechał inny i ta koleżanka ją wciągnęła. I okazało się, że w Parku Kultury w Chorzowie poznała tatę. I tak już są ze sobą małżeństwem trzydzieści sześć lat. I to są te, te przypadkowe sytuacje, tak czysto po ludzku mówiąc, przypadkowe sytuacje. A ja ci powiem, że to jest właśnie to powołanie, że Pan Bóg reżyseruje te nasze życie i pisze ten list, a my musimy go tylko odczytywać. Jeżeli będziesz się kierowała dekalogiem, przykazaniem, przykazaniami, to bądź pewna, że, że Pan Bóg ci da odczytać, który to jest człowiek.